E, siemaneczko, dziś taki krótki, bonusowy filmik. Dostałem drugą w życiu pacz, paczkę od widza. <laughs> Takie coś dostałem, zobaczcie. Zaraz to zamontujemy. Mam tu ma małego pomocnika, więc mi to pomoże zamontować. Za chwilkę tam do niego pójdę i e, mu tam dam narzędzie, będzie mi je montować. Zobaczymy, jak to będzie działać. Trzymaj tu. Idziemy, idziemy montować. Ja wezmę twoje narzędzie. Które koło pierwsze wybieramy?
Tak.
To dawaj.
Dobrze.
No. Połóż sobie, wyjmij jedno, albo ci pomogę. Ty już młody ma przygotowane wszystko, teraz tylko włożyć. O. Trochę ci pomogę.
<laughs>
No i teraz musisz tym wbić, trzymaj młotek. Będziesz walić mocno w to. Tutaj będziesz tak bam bam robić, dobra?
O, no.
Tylko musisz <laughs> najpierw przyłożyć. Poczekaj.
<laughs>
No, ale się cieszę, że będziesz młotkiem walić, co? Musimy, to musi być, ten ciężarek musi być na, na samym dole. Mi się wydaje. Będzie tak, okej. Teraz weź, weź młotek. I tak bam zrób. Nie, żartowałem. Ro, rączką musisz. Rączką, tak, tutaj bam, bam zrób, no. Mocniej jeszcze. Na dół trochę. Jeszcze na dół. Drugą rączką. O, tak, pokaż. O, i kręci się, kręci się. Jest git. No, dobra, idziemy kolejne koła. Weź swoje znaczki. Wituś. To się będzie później kręciło, jak, jak będziemy jechać, chodź. Weź znaczki i idziemy do kolejnego koła.
Bardzo drugiego tu.
To tu chodź tędy. Musimy tędy przejść.
Dobra.
Z przodu chcesz iść?
No.
A zmieścimy się tutaj? Zmieścimy się chyba, co? To wyjmij sobie znaczek. Oj. No, rączki muszą być czyste do roboty, nie? O. Daj ci tak lekko przyłożę, a ty zrobisz rączką. No i teraz rączką zrób. Mocniej. Dasz radę? Jeszcze dwa razy. Okej, daj ci trochę pomogę, bo tu jest ciężko rączkę włożyć. No. Coś nie bardzo, poczekaj. Pokaż mi się, zaraz zobaczę, pokaż. Albo już popsuliśmy. <laughs> To możesz iść kolejne włożyć. Wy, wyjmij sobie już kolejne, a ja to zobaczę.
A młotkiem?
No, młotkiem na pewno. O. Działa, tylko trochę felga chyba krzywo. <laughs> Na pewno <laughs> będzie działać. Dobra, potem zobaczymy. Chodź, kolejne koło.
Jeszcze działają.
Działają. Daj ci ustawię. Nie tak, odwrotnie, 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 poczekaj. No, chociaż dobrze włożyłeś. Dobra, to lutuj. Rączką, rączką najpierw bij.
Gdzie?
No, ba bam zrób.
Gdzie jest błoto?
Tu, nie, <laughs> jaki młotek, rączką. Jeszcze. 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 Nie boli rączka?
O, mam bluzę!
No, na pewno brudne masz, dobra.
<laughs>
O, tu ładnie chodzi. Tam to jedno skopaliśmy, ale zaraz będziemy poprawiać. Chodź, jeszcze jedno włożymy z tyłu. Majster. Majster, chodź do tyłu, zobaczymy. To kręci się, kręci. No chodź, zobaczymy z tyłu. Tu chodź, z tej strony, tu. I tutaj. To koło zostało, no.
Nie umiem.
Poczekaj, pokaż, umiesz, umiesz.
Hmm?
To młotek by się przydał. Trzymaj. Trzymaj. Nie, nie, nie telefon, tylko to trzymaj.
Ja też chcę zrobić.
No zaraz zrobisz zdjęcie, no.
No?
Co? No ale trzymaj to, włóż jeszcze znaczek.
No.
O, teraz tutaj włóż ładnie. Pokaż, czekaj, bo nie wiem, czy to musi być którą stroną, czy to nie musi być. No, nie musi być, aha, to teraz ro rączką, no. O, o, poczekaj, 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 bo krzywo włożyliśmy.
Hmm?
No teraz rączką, dawaj.
Nie wierzę mi.
Dawaj, widzisz, widzisz, no. Na dół teraz, teraz dół, jeszcze dół. Pokaż.
No dasz mi spróbować na chwilkę?
O, dobra, zobacz, czy się kręci ładnie. Okej, nagrywaj tutaj to koło, dobra? To koło nagrywaj, dobra? A ja odsuń się, bo ja będę jechać, poczekaj, odsuń się. I nagrywaj znaczek, dobra? Kręcę się. Okej, prawe koło zrobione. Teraz tak jak w jakimś Rolls, Rolls Royce. O, fajna zabaweczka. Także jeszcze raz dziękuję za taki fajny prezent i do następnego, hej.